A więc elo, trzy zero z tej strony Kubala. Yy, witam was w nowym update'cie Psychopath Hunt Chapter dwa. Yy, Femiko Games niestety utrudniło to niemożliwe. I nawet takie osoby jak Vivid Plays nie może teraz tego przejść. Więc dzisiaj sobie zobaczymy, czy Femiko Games naprawdę utrudnił ten Extreme Mode. Jestem bardzo ciekaw. Włączę sobie wszystkie rzeczy. Mam dodatkową amunicję na dzisiejszy odcinek. Nazbierałem sobie. Yy, I wzbiorę, wezmę sobie wszystko. Yy, dobra, tryb niemożliwy. Sześć zamków, okej, czyli nic się nie zmieniło, jeżeli chodzi o zamki. Bo twórca pisał coś, że są jakieś nowe zamki czy coś. I się bardzo tego boję. Jak dzisiaj widzowie, wiem, że wbiliście osiem lajków, nawet jest teraz dziesięć. Za to bardzo dziękuję, ale raczej nie ma szans, że teraz to przejdę. Niestety, nie ma raczej szans. I w ogóle, za niedługo... Um, tego wcześniej nie było. Niedobrze, widzowie. Niedobrze. Tu jest jakiś nowy laser, który pewnie mi utrudni. Dobra, czekajcie. Podobnież psychopata się jest za dużo szybszy niż był. Świetnie, brawo. Co? Co? Jak on nie dednął od tego lasera? Nie, coś jest nie tak. Czekajcie, widzowie, dropnę buteleczkę. O fuck. Co się stało? On depnął, depnął swojego trapa. What the heck? Brat... Jezus Maria, ile to jest laserów! Chłopa posrało! Mamy nowe, mamy tonksy, jest nowa lokal. Jezu! Myko Games. Nawet w kuchni jest laser, co? siedem sekund? Nie. To jest dosłownie Psychopath Hunt Chapter jeden Extreme Mode. Nie. Fuck. Znowu się rozmaślił. Bardzo dobrze. Ja wezmę te tonksy jak najszybciej potrafię. Jak potrafię. Ale coś jest... Nie no, po prostu... Twórca w przesadzie. Teraz na serio to jest niemożliwe. Nie wiem, co mu absolutnie... Nie wiem, co mu ogólnie głowy. Te tonksy. Co? Znowu te lasery go nie zabiły. Ja, widzowie, nie wiem, co tu się dzieje.
O, tam podłoga nie skrzypi, bo tam kiedyś... O, o mamy amunicję, zrespiłem sobie amunicję. Let's go. Właściwie to... Matko, jaki kresik! Jeszcze on jest jeszcze szybszy niż ostatnio. E, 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 dobra, dostał kulkę. Raz nie trafiłem, no trudno. Mm. Wydaje mi się, że teraz to jest faktycznie będzie nie... Wydaje mi się, że niestety teraz to faktycznie będzie niemożliwe. Bo Fymiko Game się zesrał w galoty. Pomyślał, że to będzie dobry pomysł. Ja pierdzielę. Rozmaślił się. Co? On przez wszystkie lasery się przebija. O, ku... No dobra. <laughs> Dowiedziałem się, że te lasery działają na mnie. Nie mogę się kuźwa ruszać. O. Dobra, niedobrze. Słuchajcie, to już jest naprawdę, mówiłem, niemożliwe. To jest po prostu... To jest po prostu chaos, nic więcej tutaj. Poszedł naokoło, o to mi chodziło. Gdzieś młoteczek sobie przerzuciłem. Mam nadzieję, że tego nie słyszał. O Jezus. What? Okej. Tu się na szczęście pozbyłem laserów. Czekać, skoro mam double shotguna, mam, mam pełną amunicję w nim. Co? Już tu jest? Tu, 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 co? Barak. Dobra, na szczęście jestem na dodatkową amunicję. Wow. On już tam jest. A chciałem powiedzieć, że na szczęście z dodatkową amunicją mam jeszcze jakieś szanse. On się zgliczował. Przez tą rumbę. On się cały czas glitchuje przez rumbę, nie wiem czemu, ale też ten glitch powinien... W sumie on nie przeszkadza. On już się zrespił, widzowie. Nie wiem, jakie mam szanse, ale mamy dmuchawkę. Mamy już pierwszy klucz. Muszę mieć jeszcze jerrycan, to pójdę sobie teraz po jerrycana. Co? What? Nie no, widzowie, to jest szybki krecik. Naprawdę teraz to jest taka mała szansa, żeby mu uciec. Jemu się nie da uciec, co ja gadam. Czekajcie, wezmę sobie piece of wood i rzucę to o tego trap. Oczywiście nie mogę trafić, bo on jakoś dziwnie go rzucił. Nie, bo ogólnie ten przedmiot jest jakiś zrąbany, bo się go dziwnie rzuca. O matko!
Ty coś zmienił? Tutaj nic nie ma. Jest przed swojego trapa. Ale tam leży piece of wood, tam po drugiej stronie jest też shotgun. Mm. Part of shotgun. Czekajcie, zobaczymy, jak góra wygląda. To była jeszcze taka. No nie widział mnie. E, teraz piece of. A właśnie po co ja wziąłem piece of wood, jak mam jerrycan wziąć? Co ja robię? Dobra amunicja, widzowie. O matko, bez zdążył to wdepnąć. Jezu! Kolego, wyluzuj. Powiem wam tak, Filmiko Games, nie zesraj się w majty. Jezu! A. Tam coś jest! Tam coś jest, widzowie! Co? Co jest? To jest jakiś nowy zamek! Okej, tego się nikt nie spodziewał, widzowie. Musimy zobaczyć, co to jest za nowy zameczek. Może jakieś nowe pomieszczenie? Nie, nowe pomieszczenie raczej będzie w przyszłych aktualizacjach, ale po co ty zrobiłeś, człowieku, nowy zamek? Jakiś tam, jakaś kłódka tam jest. Tędy chyba jeszcze można przejść, ale nie jestem pewien. Rzucę sobie tak. Spadł na dół? Tak. O kur... Okej, tego też się nie spodziewałem. <laughs> Ha, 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 ha. Jezus, no widzowie, nie mam szans, no. Czekajcie, mam jeszcze trzy próby, mam tego shotguna. Jeden przedmiot jest na górze. No świetnie. Może, może, może się uda, ale nie, raczej nie, bo to jest, to, to jest tryb niemożliwy, więc to jest niemożliwe. Raczej, co to jest? A, tu jest helicopter manual? Jest nowy, jest nowa lokacja? Nie wiedziałem. A part of shotgun jest nam niepotrzebny. Co? Co jest? A, za późno to po prostu za wcześnie, znaczy za wcześnie to biorę. Popatrzmy tutaj. On już tam jest, okej. Mamy zielony kluczyk, więc jeżeli bym teraz by wszystko poszło dobrze, to bym musiał. A właśnie. A właśnie. Co to jest za zamek na górze? Nie mam pojęcia. To jest już, co to powoduje, że to jest niemożliwe.
Cholera, no gdzie on jest? Czekajcie, ja sprowokuję go, żeby... Cholera, czekajcie, bo mi się już tutaj pomyślały. Butelka. Zawsze się przyda. I cyk. Ojej, nie wyszło, nie o to mi chodzi. O, o to mi chodzi. Wezmę teraz zielony kluczyk. Chcę, żeby on gdzieś tam zszedł na dół. O, idealnie, dziękuję. Bo ogólnie da się tutaj... Ogólnie da się stąd uciec. Z góry, bez... Yy, nie trzeba... Jakby... Jest jeszcze jakaś otwarta dziura, tylko ciekawe, czy ją naprawię. Chyba jej nie naprawię. O, fuck! Co jest? Nowa animacja spadania! Mega. Fajnie. Tak, nie naprawił tego. O matko! Mm, tylko jakby teraz się tam dostać, to jest dobre pytanie. O. Kolego! Kończymy zabawę. Dostał headshota i się rozmaślił. Schodzimy na dół, widzowie, i bierzemy, ale... O Jezus. Wejdę do środka i... Tu tu jest w miarę bezpiecznie, jeżeli on się... On musi się rozmaślić, ten laser. Popatrzmy, co tutaj jest. Tutaj jest klucz, tutaj jest part of shotgun. Mm, dobra, czekajcie, zrzucę tą klapkę i pobiegnę z tym na górę. I tak mogę zawsze uciec. O matko! A! Dobra, żyję. Yy. O, dammit. Ała! Wdepłem w trapa. O Jezu, no zostawię kolejnego, co za cham. Dobra, let's go. Biorę ammo, biorę ammo. Teraz tak, tutaj nie mogę przejść, bo wdepnę w trapa. Tam nie przechodzimy. Mm, hmm. Pomyślmy. Teraz muszę przenieść... No to dobra, robimy to. Ale... O, dobra, dostał headshota mocnego. Amunicja jest na dole jeszcze jedna, no to... Ja bym zrobił tak. Tak. On musi gdzieś być blisko, żebym mógł... Dostał? Cholera.
Bro. Kurde, i tak! Nie wiem, czemu mam cały czas efekt. Albo upadnę teraz. O, idealnie upadłem teraz, świetnie. Ten krecik już tu jest, czekajcie, bo ja muszę pomyśleć, co z tym zamkiem trzeba zrobić. Wdepnął swojego trapa. Bardzo fajnie, tylko... Wiecie co? Bo ja muszę zrobić tak. Tutaj już wszystko... Patrzę, co tutaj... Okej, leżę. Tam coś pisało. Tu jest amunicja, okej. O nie, baraki. Rzucę tam butelkę daleko. Ja się w tym czasie... A może czekajcie, bo to może być... Nowy klucz? Nie mam pojęcia. Czekajcie, wezmę po prostu niebieski klucz i spróbuję tego użyć. Na górze. Tylko że trzeba to umiejętnie teraz zrobić, bo on tu będzie za chwilę. Cyk. I ja nie mam tu shotguna. I wdepłem w trapa. Kolego! Dobra. Popatrzę jeszcze tutaj, czy tutaj czegoś nie ma nowego, bo ja nie jestem pewien, wiecie? Ja coś mam takie przeczucia, że to jest jakiś nowy przedmiot, nie stary. To jest w ogóle jest nowy pojazd na oponach. Fajnie, to będę musiał się po to wrócić. To zrobimy tak. O fuck. No naprawdę, dlaczego to tak jest zbag... Nie, no nie wytrzymam za chwilę. Pomyślałem tej nocy. Mogłem zrobić w ogóle co innego, mogłem... Nie pomyślałem, ajajaj. Mogłem zrobić tak. Rzucić tam... Tą tonksę. Potem naokoło idę. On poszedł naokoło, no i idealnie. Koniec idealnie, jakbym miał chociaż jeszcze dwie próby, to by może to by się udało, ale jeszcze ten walony nowy za... O, miał amunicję. Nawet o tym zapomniałem. Że jeszcze amunicja na kotka by była potrzebna. O, ham! No niestety nie udało się, ale muszę zobaczyć, co to jest za nowy zamek. Właśnie, jeszcze są nowe easter eggi, to sobie musimy jeszcze zobaczyć. Co nowego, kto nowy jest za bramą garażową, jeżeli tam jeszcze, jeżeli nie są gdzie indziej ukryte, tak? Zobaczymy, zobaczymy. Mamy żółty kluczyk.
Aha, faktycznie są nowe easter eggi. Tu się jakieś zmieściły. No ale na mnie nie, no rip. Może kiedyś, widzowie, poproszę Fymiko Games, żeby mnie dodał. Wyczekujcie, może się pojawię za drzwiami. Fajnie by było. Tutaj jest. Dobra, idę sprawdzić, czy ten zamek istnieje tutaj na e, hard modzie, bo włączyłem sobie dodatkowe zamki. Ale w niego wjechałem jak w masło. Tak, istnieje i musimy sobie zobaczyć, co to jest za klucz. Trzeba na początku zobaczyć, czy mogę y, zestrzelić ten zamek. Mogę tam zestrzelić tą kłódkę. No, niestety nie mogę. Więc to jest jakiś nowy zamek, więc potestujemy sobie. Teraz helikopter manual widzę, że jest na górze. Y, To nie żółty, to nie zielony. Może żółty. Ej no, może to jest żółty wreszcie. A! Nie mam pojęcia, co to jest za klucz, ale zaraz się dowiemy. Czyli, czeka, a czekajcie, bo to jest żółty może w śladach. Jestem ciekaw, jak wygląda teraz ucieczka helikopterem, skoro... Hmm. No nie wiem, zobaczymy. On się wyginał znowuż. Rumba ma chyba kluczyk, jak się nie mylę, zaraz zobaczymy. Hmm. To jak niech on tam wejdzie w ta laser, ja się widzimy się za... Dobra, sprawdzę, widzowie, sobie, czekajcie, sprawdzę sobie e, żółty teraz. Klucz. Zobaczymy, czy... Okej, on tu idzie. Kurde, myślałam, że... Wygląda mi na to, że tylko drzwi mają, nie, tylko czy ucieczka helikopterem dostała nowe zamki. Chyba jeden, ale nie jestem pewien. A zaraz się to, widzowie, okaże, bo właśnie biorę niebieski kluczyk i zobaczymy, czy on się nam przyda. Bo czekajcie, pójdę po shotguna, bo on mnie strasznie denerwuje. No widzowie, teraz potestujemy sobie kluczyki, które... <clears throat> Mam jeszcze trzy, więc zobaczymy, który to jest klucz. Czerwony. Na początku z czerwonym polecę na górę. Możliwe, że to będzie właśnie czerwony, ale nie jestem pewien. No nie, to nie czerwony. Może niebieski. O, niebieski. Aha, okej. To będę wiedział na przyszłość, jak będę przechodził jeszcze raz Impossible Mode, że to jednak niebieski kluczyk jest potrzebny. A w helikopterze coś się zmieniło? Czy to tyle? To jest, myślałem, że to jest drabina. Yy, czekajcie, popatrzę tutaj. No nie, kurde. Raczej w helikopterze się nic nie zmieniło. Tutaj, jak z tej strony... Co... Aha, on to naprawił. To ja jest niewidzialna ściana, szkoda. Yy, tutaj się chyba nic nie zmieniło oprócz tego niebieskiego klucza. Kot mnie chyba zaraz zadźga. W sumie nawet niech nie, nie zadźga, bo to już koniec odcineczka. Jeżeli dobijecie tutaj ponownie osiem lajków, to spróbuję kolejny raz. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Ja byłem Kubala, więc pa, pa. A!